No jest tak ciepło, jak mówili. Dubaj. Nie wiem, czy dalej tak jest, że kobiety osobno jadą, czy nie. Widzę, że nie ma takich wejść osobnych. Może tego już nie ma, albo to nie w tym metrze. Stąd tu przesiadka i do Dubai Frame'a. dwieście dirhamów mandat, nie? Za wejście do strefy kobiet i tak samo dwieście dirhamów jest za palenie papierosów. No, a nie ma mandatu za wejście do męskiej strefy kobiety. Więc to chyba działa zupełnie odwrotnie, niż ja się spodziewałem. Zastanawiałem się, po której stronie będzie cień, jak będziemy tu szli między budynkami. Wyszło mi, że po żadnej. Słońce z góry. Już teraz widzę, że metro mogę polecić. Dojechaliśmy sprawnie, bo tak normalnie jak się jedzie Uberem czy coś, to, to widać, że są duże korki. Nie dość, że było tanio, to jeszcze te wagony były mega czyste. I z tą strefą kobiet jest odwrotnie, niż myśleliśmy. To nie jest tak, że kobiety nie mogą wejść do tej strefy mężczyzn, tylko mają swoją strefę i to tam mężczyźni nie mogą wejść, tam jest mandat za to. Wow. No tu jest fajnie. No i wyłania nam się Dubai Frame. Zastanawialiśmy się przed chwilą, czemu tu nikogo nie ma. Chyba zaczynam czuć czemu. Jesteśmy chyba jedynymi, którzy zaczęli zwiedzać ten park pół godziny do południa jest. Teraz chyba wiem, dlaczego te większość filmów z Dubaju, które widziałem, to były nagrywane już po zmroku, gdzieś tam w nocy. O, nawet nie wiem, jaka jest temperatura. Już mi nie pokazuje zegarek. Nie żebym narzekał, bo jest spoko, tego się spodziewałem. Trochę nie ogarniam ludzi, którzy przyjeżdżają do Dubaju i narzekają, że jest gorąco, ale tylko potwierdzam, jest gorąco. Czy a propos doświadczeń, chociaż jesteśmy tu, nie wiem, ze dwie godziny może, to gdziekolwiek jest jakaś obsługa czy pomoc, to są mega spoko ludzie. Zagadują i jak tylko zobaczą, że nie wiemy gdzie iść czy cokolwiek, to podchodzą, pomagają. Wysiedliśmy sobie na złej stacji metra i gość od razu podszedł i nam wszystko powiedział.
No i udało się, dotarliśmy. Nie było lekko. Kawał drogi przez tą galerię. Odpuszczamy sobie wyjazd na górę. Nie, jakoś nie bardzo nas tam ciągnęło tym razem. Myślę, że jeszcze będzie okazja. Nie jest to poza tym tanie. Samo Dubai Mall, czyli ta galeria handlowa za nami, no to taka całkiem spora. Całkiem spora to może nawet trochę nie do szacowania. Ale tak szczerze to no, każdy sklep tam jest taki większy i bardziej wypasiony niż, niż w naszych galeriach. Są sklepy różnych marek i tak dalej, ale z takich bardziej kultowych rzeczy to chyba to akwarium i ta fontanna. Jest już szesnasta trzydzieści, da się wytrzymać na zewnątrz, już tak jest trzydzieści siedem stopni. Jak szliśmy do Dubai Frame, to już doszliśmy ledwo, ledwo. Musieliśmy tam siedzieć z piętnaście minut odpoczywać. Cały czas mnie trochę głowa boli i się nie czuję najlepiej. No Burj Khalifa robi duże wrażenie z dołu. Nie wyjeżdżamy do góry, tak jak mówiłem. Zostawimy sobie to in-, na inny raz. Bardzo bym chciał tu przyjechać, zobaczyć te fontanny jeszcze, ale tem, tym razem wyjeżdżamy, zanim one zaczną spektakl. On się odbywa po zachodzie jakoś koło osiemnastej i trwa tam co pół godziny do, do nocy. Jak będziemy wracać powrotnym lotem, to akurat sam raz będziemy tutaj zostawać na noc i, i wtedy tu wpadniemy. A co do Dubai Mall, no jest to duże, ale nie wiem, czy bym tam spędził aż tyle czasu, co niektórzy mówią, bo widzieliśmy tą fontannę, która jest dość słynna, widzieliśmy akwarium, no robią wrażenie te rzeczy. A reszta to po prostu sklepy, restauracje. Niby można by to wszystko obejść, tylko nie wiem, czy jest po co. Szukaliśmy czegoś konkretnego, to, to dało się znaleźć, a tak poza tym to galeria handlowa jak każda inna. No skala na pewno robi wrażenie. Nie ma co więcej gadać, no za krótko tu jestem, żeby coś więcej powiedzieć. Pierwsze wrażenie spoko. Nie wiem, czy chciałbym tu być tydzień, ale tak właśnie na dzień czy dwa jest, jest okej. Chociaż pewnie, tak jak mówię, pewnie wiele rzeczy pomijam i, i na pewno było, byłoby tu więcej rzeczy do zobaczenia. Bardzo mnie interesuje to Muzeum Przyszłości. To myślę, że jest szansa, jak będziemy wracać, żeby tam wpaść. A co do reszty, to na ten moment myślę, że zobaczyliśmy tylko te takie największe atrakcje, bardziej turystyczne miejsca. Fajnie było się zapuścić gdzieś głębiej w to miasto. Tu jest taki salon pokazowy Apple'a z takimi tarasami. I tarasy mają widok na samego Burj Khalifę. Wszędzie wokół fontanny. No i my tu trochę jak z innej parafii, z tymi plecakami. <laughs> Widać, że przejazdem. Okej, wracam z powrotem do Dubai Mall. piętnaście minut byłem na zewnątrz, cały jestem mokry znowu. Ja nie mogę. Dobra, lecimy jeszcze zobaczyć, czy da się podejść pod samego Burj Khalifę. I zostaje nam jakaś godzinka, to tak naprawdę podejdziemy tam i będziemy się zawijać na stację metra.
Dubaj, dzień drugi. W Dubaju tylko przesiadamy się lecąc na Sri Lankę, więc ostatni dzień, który widzieliście, był dwa tygodnie temu, a film ze Sri Lanki wrzucę wam tutaj. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. No i wracamy. Nauczeni doświadczeniem zostawiliśmy te wielkie plecaki w hotelu. Wystarczyło zapytać i nie było z tym problemu. A ostatnio włóczyliśmy się tu z nimi przez cały dzień. Zjedliśmy sobie śniadanie w takiej bardzo fajnej, małej kawiarni pod hotelem. No i pierwsze zaskoczenie. Kawa tańsza niż na Sri Lance. Cały czas będąc na Sri Lance dziwiłem się, jak tam jest tanio. Akurat kawę mieli w takiej cenie jak w Polsce. Koło parunastu złotych, no minimum koło ośmiu, ale zwykle paręnaście. A tutaj poniżej sześciu dirhamów, jeden dirham to mniej więcej jedna złotówka. Mega tanio. Pewnie kwestia tego, że jesteśmy daleko od centrum. Dzisiaj takim głównym celem, do którego chcielibyśmy dojechać, jest Palma i Dubai Marina, ale nie popełnimy tego błędu co ostatnio i nie pojedziemy tam o dwunastej, gdzie słońce jest pionowo z góry. Poczekamy sobie tak do siedemnastej. Jako że Dubai Mall już widzieliśmy, to pomyślałem, że poczekamy sobie w Emirates Mall, czyli tym drugim dużym centrum, w którym jest stok narciarski i tego typu rzeczy. Osobiście chciałem koniecznie iść do tego Muzeum of Future, no ale już widzę, że to się nie uda. Nie klepnęliśmy sobie niestety biletów, no a nie wiedziałem, że się tak szybko wyprzedają, no i wczoraj jeszcze były, a dzisiaj już nie ma na żadną godzinę dostępnego biletu. Do tego muzeum się wchodzi na godziny, żeby nie było tłoku. Jest ograniczona ilość osób każdej godziny, no i nas tam nie będzie. Niestety. No nic, myślę, że to jest taki kierunek, przez który będziemy jeszcze przelatywać raz czy dwa, więc następnym razem, a na razie idziemy na metro i jedziemy w kierunku Mall of Emirates. Jeszcze a propos tego pierwszego dnia w Dubaju, wrażenia miałem średnie, bo przed naszym przyjazdem dostałem trzy wiadomości na mailu, WhatsAppie i nie pamiętam gdzie jeszcze, gdzie próbowali mnie oskamować. Była, to była próba wyłudzenia numeru karty debetowej. No oczywiście nie wysłałem tego numeru, tam był jakiś udawany adres bookingu. To mi się chyba zdarzyło drugi albo trzeci raz, więc ja nie wiem, czy to jest problem ogólnie bookingu jako platformy, ale wydaje mi się, że to raczej jest tak, że jak przekazałem swoje dane hotelowi, to oni musieli gdzieś te dane udostępnić, żeby ktoś próbował mnie tak oszukać. To było niefajne. Potem jak dojechaliśmy do tego hotelu, to jeszcze próbowali mi wmówić, że ja nie zapłaciłem przez booking, znaczy wmówić, no. Policzyli mi tak, jakbym miał zapłacić na miejscu, a to już wszystko było opłacone. No i musiałem się panem potem wykłócać o zwrot, bo pobrali kaucję razem z opłatą, powinni samą kaucję. No w każdym razie ten Seven Seas Hotel wydawał mi się takim jednym wielkim przekrętem. Jak weszliśmy do pokoju, też rewelacji nie było, jakaś Woda rozlana w łazience, naczynia takie niezbyt czyste. No ale jeden z tańszych hoteli tutaj. W teorii jakieś cztery gwiazdki chyba ma. No i to nie była niestety jedyna próba oszustwa, bo później jak próbowaliśmy się dostać spod Dubai Frame w stronę centrum, w stronę Dubai Mall, no to stali taksówkarze, którzy okazało się nie byli taksówkarzami. Jednemu, który próbował nas przewieźć, odmówiliśmy. Powiedzieliśmy, że nie ma taksometru, jakiś dziwny samochód. Drugi pokazał nam niby licencję, że jest taksówkarzem, że będzie tam liczył taksometrem. Taksometru nie było w aucie, myślałem, że jakąś aplikację ma do tego, się okazało, że też był jakimś udawanym taksówkarzem. No i nas tam oszukał, myślę, na dwadzieścia trzydzieści złotych, no ale to już trudno. No ale podsumowując to właśnie to moje pierwsze kiepskie wrażenie jeszcze przed przyjazdem, te próby oszustw i później odkąd tu przylecieliśmy, to w ciągu, nie wiem, trzech godzin czy czterech, kolejne trzy takie próby. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Jesteśmy trochę bardziej uważni. Dobra, doszliśmy na metro. Nie wiem, pewnie jak oglądaliście jakieś inne filmy z Dubaju, to już o tym wiecie, ale tak tylko szybko wspomnę, że tu większość przejść do takich głównych atrakcji jest klimatyzowana. Są takie tunele porobione do wszystkich jakichś takich galerii handlowych, muzeów. Dobra, przesadzam wszystkich, ale do, do większości to metro podjeżdża bardzo blisko, więc można łatwo unikać tego upału. Jest gorąco, ale da się z tym żyć. Raczej nie widać tutaj ludzi na zewnątrz nigdy w ciągu dnia. No jesteśmy w Emirates Mall. Porównamy to sobie do Dubai Mall. Chociaż ja wiem, no nie przyjechaliśmy tu porównywać. Po prostu jako, że nie udało nam się zarezerwować tej wejściówki do Museum of Future, będziemy musieli jakoś tutaj przeczekać te parę godzin. To nie powinno być większym problemem, bo chyba nawet i tak nie zdążymy tego obejść. Opuszczamy w końcu The Emirates Mall po pięciu godzinach. W sam raz słońce już powoli zachodzi, jedziemy w stronę Mariny. Wrażenia jak na razie takie sobie, nie wiem, łazimy po tych galeriach handlowych w tym Dubaju. Mało innych rzeczy widzieliśmy. Ten stok narciarski to jest ciekawa rzecz. No dobra, jedźmy. Robimy szybką przesiadkę na tramwaj. Powiedziałbym, że jest już znośnie trzydzieści siedem stopni. Będzie można trochę pośmigać na zewnątrz.
No ładnie, fajna ta promenada. Sam koniec Palmy. Fajne miejsce na zachód, ale nie wiem, co miałbym tu dłużej robić za bardzo. Ładne auta jeżdżą, to mógłbym tu siedzieć i oglądać. Ciekawa ta palma, o tyle to robi wrażenie, że to jest wszystko sztucznie usypane, więc to tak naprawdę nie istniało. A jest to bardzo duże. Ale kurczę, nie wiem, jakbym tak przyjechał do tego hotelu na tydzień, to nie wiem, czy ja bym tu miał co robić. Swoją drogą ten hotel to ma tak brzydkie kolory. A nie wiem, może ja się nie znam. Panie, petarda. Zastanawialiśmy się, czy w ogóle przyjeżdżać do tego Dubai Marina, bo mieliśmy jechać już prosto na fontannę pod Burj Khalifą. Ale no serio, to jest jeden z najładniejszych krajobrazów miejskich, jakie widziałem. Pięknie to stworzyli. Te łodzie cicho sunące tutaj po wodzie, odbicia tych wielkich budynków w wodzie i delikatnie podświetlone chodniczki wokół. Fajnie, mam nadzieję, że uda mi się to oddać w filmie, jak tutaj jest klimatycznie, a jak nie, to musicie przyjechać. Trochę przypadkiem, ale fajnie udało nam się to ograć, że pojechaliśmy na zachód, na koniec Palmy. Fajny punkt do obserwowania zachodu i hotel też ładnie wygląda w tym świetle zachodzącego słońca. No a tutaj po zachodzie, kiedy robi się ciemno, to tutaj robi się znowu bardzo klimatycznie. Pięknie jest wszystko podświetlone, zresztą no patrzcie sami.
No i dotarliśmy do ostatniego punktu wycieczki. Kończymy ten wyjazd pod Burj Khalifą na pokazie fontann. No i to miejsce też mocno zyskuje po zmroku. Fajne to były dwa dni. Nie zmieniłem jak dotąd swojej opinii. Dubaj dla mnie to jest takie miasto na jeden, dwa dni, chociaż na pewno jeszcze wiele rzeczy tu jest, czego nie widziałem. Ale nie ukrywam, że trochę mnie zmęczyło to miasto. Jest tu gorąco, jest tu tłoczno. Teraz w metrze to ledwo daliśmy radę wysiąść na naszej stacji. Ale być może to też kwestia tego, że za dużo zaplanowaliśmy na jeden dzień i po prostu się zmęczyliśmy. dwadzieścia pięć tysięcy kroków już prawie zrobione dzisiaj. Tak czy inaczej mega się cieszę, że tu jestem. Jest tu naprawdę ładnie. Mam też nadzieję, że nie jestem tu ostatni raz, że jeszcze będzie okazja tutaj wpaść. Jeśli nie celowo, to chociaż gdzieś przesiadkowo, tak jak tym razem. No i parę takich przemyśleń, jeśli chodzi o Dubaj. Pierwsze, co mnie zaskoczyło, to jest tu zaskakująco tanio, szczególnie będąc poza centrum. Dzisiaj wypiliśmy kawę za sześć złotych i kupiliśmy jakieś ciastka za trzy. Nie wiem, kiedy ostatnio w Polsce udało mi się tak mało zapłacić. Druga rzecz, to to miasto jest bardzo duże. Nie myślałem, że to są tak duże odległości, szczególnie między Mariną a centrum. No, jedzie i jedzie to metro. Trzeba się nastawić na to po prostu, że tu jest dużo kilometrów do zrobienia. E, no pieszo to w ogóle nie ma mowy, żeby tu gdzieś dojść. Trzeba raczej poruszać się metrem albo taksi. Z takich niedrogich rzeczy to też taksówka. E, wydaje mi się, że jest tańsza niż w Polsce. Zaskoczeń takich, nie chcę powiedzieć negatywnych, ale nigdy nie czułem takiego gorąca, a i tak nie jesteśmy w tych najgorętszych miesiącach. E, no na szczęście to miasto jest na to przygotowane i jeśli się chce, można w ogóle nie wychodzić na zewnątrz, cały czas być we wnętrzach klimatyzowanych. Ciężko powiedzieć, żeby to był minus, po prostu jakieś tam zaskoczenie. Dobra, tyle. Pierwszy raz tu jestem, ledwo dwa dni, żaden ze mnie przewodnik, więc kończę ten film. Zobaczcie razem ze mną pokaz fontan i do następnego. Tyle. Pędziliśmy tu, żeby zobaczyć te fontanny. Okazało się, że są zamknięte przez pięć miesięcy. Nie sprawdziliśmy sobie tego. I otwierają je za cztery dni na nowo. Z nową choreografią. Co zrobić? Będzie powód, żeby wrócić. Także inaczej niż planowałem, ale żegnam się i do następnego.